Nie no, mordeczki, bo ja nie wiem, ja nie mam pojęcia, co tu się odpierdziela.
Do losowania
W sensie nie zadaję obrażeń Hellerem.
Nie.
Tak się prezentują wpisane obrażenia. Staty porozdawane, nie mam żadnych do rozdania.
You were moved.
Kanał.
Dobra, TS-ik niepotrzebny.
Wchodzi Andreasek z pierwszego miejsca, Albonek drugie miejsce, DK trzecie, Deinoss czwarte.
Tak, no, porobione, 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 porobione na ludzi, porobione PvP, PvP.
User was moved out of your channel.
Ciekawe dla DK'a, nie?
Jedynie brakuje tu obrony.
User was moved out of your channel.
To tłumaczę, że tyle dostaję.
Dwa pojedynki przed Bagerami. A pisał, że on wie, jak to działa.
User was moved out of your channel.
Lizaczek jest.
Bywaj tam.
Kostium jest założony, tak? Na PvP zrobiony. Kostium jest założony.
User was moved out of your channel.
Szarfa jest z klingą dziewiątką 25% zrobiona. Czapka dziewiątka zrobiona. Z ludem. I czemu to nie bije? Tutaj to tylko HP tak naprawdę.
Waleczką.
Tarczka klasowa. Wszystkie mam klasowe. Klasowe na ninja branza.
Dobra, grupa Spiriego serwer trzyosobowa.
Klasowa tutaj. Klasowy nasior.
Spiriel się nie stawił.
Z hapsem w ogóle. Patrzcie, 2K HP, 2K HP, tylko no w zbrojce nie mam, co prawda, no dwa zbrojce nie mam, ale
Obstrał się. Pierwszy PvP
Pewnie Spiriego.
no 15 kuźwa.
Pierwszy PvP śmiedziarza, Spiri Vampir Spiri, no więc Spiri grupy emocje będzie dostawał.
Ciężko wymieszać teraz, bo teraz nie da się mieszać, nie? Półtora hapsa w butach, no to 500 straty. Pas klasowy, ale to wszystko klasa, klasa, ABS-y full.
Imagine owszak się Spiriego poszukuje wszystko, nie? Ja pierdolę, masakra.
Pecik i na ninja, i szamana, i na tutaj wojownika z surą. Czego nie mam, no wszystko mam. Nawet zwierzaczek jest do PvP. Tak, luda, kryta, peżeta, kuźwa, no nawet Isa full mam, nie?
Który pojedynek? Lelok walczy teraz.
I nawet 50 peżeta nie ma.
O, grupa Leloka nie walczy.
No gdyby buff się liczył, a się nie liczy, to mam na nim jeszcze <laughs> 10 luda, ale
Lelok pisał, że Owsiak się nie zjawi.
Nie stawi się.
Tak. Niedysponowany.
nie mam pojęcia w ogóle, czemu Heller teraz nic nie bije,
Drugi też Spiri moim zdaniem.
Wędrzy, grupy tylko nie wyjdzie, żeby się tylko nim nie spotkać.
co się odpierdala, nie? Kostiumie pokazałem, alchemię pokazałem, ekwipunek pokazałem.
Dobra. Szaman Kilia versus Meta.
Luda mam wszędzie, kuźwa, no wszędzie, nawet w item shopie full, nie?
Kalifornia versus Deinoss oglądali, nie? Jebator też dostaje.
No to jeszcze, i to jeszcze tutaj z atakiem, kuźwa, i...
A szaman cały czas kurwa śmieje.
No nie mam pojęcia, czemu nie bije. Wszystko założone tak, jak powinno być, nie? Bez jaj.
Co ten jebator tak dostaje mocno?
Bez jaj.
Ale go biegną.
No na M1 to tam bez odpalania kogoś na strzała zabijam. Rozumiem, że na strzała na dwa, rozumiem, że niektórzy po prostu się nie odpalili, ale no ja też taki odpalony nie byłem. I no nie, no to co teraz się dzieje, to jest kurde tragedia, kuźwa, nie? Kowal. Kowal. No to jest moja prezentacja tego, jak się biłem. Heller w ogóle nie miał szans. Tym razem, nie wiem. Było może robić mentala tym razem.
52, 54.
O, wyglądałem jak Wladimir, kurde.
53?
No tyle.